Cześć, tu Mamik, zapraszam na Tiletum. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. Grę mamy przygotowaną na dwie osoby, tak jak tu widać. Jeśli byśmy grali na czterech, to oczywiście tu by był komplet domków, plus by się odblokowały tutaj te pola, tak byśmy je zakryli ze żetonami, też by były dostępne. Tak samo tu miejsca na domki są zablokowane na dwóch graczy. Jeśli gramy na więcej, oczywiście one się odblokowują. Plus jest więcej tych kafelków, no i każdy gracz dostaje taki, znaczy dostaje, jest wrzucany do woreczka taki zestawik, czyli jeśli byśmy grali na czterech, byśmy mieli komplet 20 kości. W grze będziemy grali 4 rundy, tak? W każdej rundzie będzie punktowane coś w danym mieście, tak? Musimy tam być, żeby zapunktować, a każda runda będzie się składała z kilku faz, tak? Mamy fazę przygotowania, czyli będziemy tutaj sobie umieszczać kości, które wylosujemy z woreczka, tak? Tu mamy jaka wartość jest, czyli tutaj czwórki będą na przykład, tutaj będą jedynki, tak? Kolor nie ma znaczenia, tylko suma w tym wypadku. Później będziemy sobie wykonywać akcje, będziemy wykonywać 3 akcje, tak? Za każdym razem pierwszy gracz wykonywał akcję, będzie odsłaniał żetonik, będzie się tu cofało. Później mamy fazę króla, czyli będziemy liczyć, kto jest najdalej, będzie dostawał ten bonusik i albo punkty dodatnie, albo punkty ujemne, dlatego startujemy z dziesiątki. Później będziemy mieli fazę targu, czyli to punktowanie, no i fazę porządkową, standardową. Nasza planszetka wygląda w ten sposób, że mamy dwa filary na dzień dobry i dwa domki na dzień dobry. Do tego każdy z graczy dostaje zestawik surowców, tak po jednym, jedną monetkę, drugi gracz dostaje 3 i tak dalej, i tak dalej, czyli coraz więcej tych monetek, ostatni gracz dostanie 6. Czyli w pierwszej fazie, tak jak wspominałem, będziemy sobie losować kości, tak, losujemy kości, czyli mamy i jeszcze jedna, tak? Jeśli gramy na dwóch graczy, mamy 8 kości, czyli dwie zostają. Jeśli na trzech 11, jeśli na czterech 14 kości. I teraz te kości sobie sortujemy. I tak byśmy mogli zacząć grę. Pierwszy gracz oczywiście odsłaniamy żetonik. To nam pokazuje, o ile się cofamy, czyli cofamy się o 1 i możemy zacząć. W zależności jaką kość weźmiemy, tyle surowców dostaniemy, tak? Czyli tutaj dostaniemy 4 złota, tutaj dostaniemy 3 cegły i tak dalej, tutaj 5 żywności na przykład. Do tego jeśli bierzemy z danego pola, możemy wziąć ten kafel, który tutaj jest, kafel premii i umieścić sobie na jednym z czterech miejsc. Oczywiście musimy mieć wolne to miejsce, żeby go sobie umieścić. W każdej rundzie będziemy brali 3 kości, czyli 3 akcje tak de facto wykonamy. Teraz jeśli bierzemy kość w danym w danej sferze, to będziemy wykonywać tą akcję oczywiście. Plus jeśli bierzemy kość na przykład z piątką, to mamy możliwość wykonania tylko dwóch akcji, to jest różnica pomiędzy 7, tak? Czyli jeśli będziemy brać jedynkę, mamy 6 akcji do wykonania z tego danego miejsca, ale możemy za dwa pieniążki sobie przekręcić kość, czyli z tej piątki, z tej szóstki zrobić jedynkę, tutaj położyć i wykonać tą akcję sobie. I teraz Wam powiem, jakie tutaj akcje mamy. Ta akcja, oczywiście akcja króla, w zależności ile tu mamy tych małych akcji, czyli bierzemy sobie dwójkę, dostajemy dwa jedzonka i mamy 5 akcji. 5 razy się przesuwamy na tym torze, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to by była praktycznie cała nasza akcja. Chyba że mamy dodatkowy taki plusik, czyli modyfikację, albo z naszej planszetki mamy tam wsadzoną modyfikację i możemy jeszcze ciut dalej jechać, tak? To by była pierwsza akcja, jaką możemy zrobić. Następna akcja to jest akcja kupca. Oczywiście cały czas bierzemy trójeczkę, no to mamy 4 akcje. Mamy takie tutaj pomoce w takich żetonikach, które będą nam pozwalały liczyć te akcje, tak? Mamy 4 akcje, czyli za jedną akcję możemy przesunąć się do sąsiadującego miasta. Powiedzmy, że sobie pojedziemy do Paryża. Za jedną akcję możemy wziąć ten żeton, który tutaj jest, czyli bierzemy sobie żeton. Oczywiście musimy mieć wolne, wkładamy go sobie tutaj. Za następną akcję możemy sobie znów jechać, tak? I za następną akcję byśmy mogli sobie znów jechać. Czyli każde poruszenie to jest jedna akcja, wzięcie żetonu jest jedna akcja. I jeszcze co możemy zrobić, jeśli mamy tutaj wolne i mamy jeszcze dostępne akcje oczywiście i najważniejsze, mamy domek w naszych zasobach, możemy sobie położyć tutaj domek, tak? Jeśli gramy na więcej graczy, to jest więcej miejsca, ale jeśli gramy na dwóch graczy, to jest dosyć ciasno, bo przeważnie w każdym miejscu możemy mieć tylko, jest miejsce tylko na jeden domek, także troszkę będziemy się tutaj ścigać, tak? Następna akcja, jaką tutaj mamy, to jest akcja architekta. Ona wygląda podobnie, z tą różnicą, że poruszamy się oczywiście architektem za jeden, tak? Później za jeden możemy sobie wsadzić architekta i za jeden oczywiście też możemy sobie wziąć te żetony, które są tutaj. Możemy tak samo jak z akcji kupca. Kolejna akcja to jest akcja postaci, czyli tutaj będziemy się sobie patrzeć teraz. Wzięcie każdej postaci to jest jeden punkt akcji, tak? Jeśli bierzemy postać, kładziemy sobie oczywiście na wolne miejsce, które tutaj mamy. Jeśli nie mamy, oczywiście nie możemy wziąć. Tu za jeden możemy sobie wyczyścić to i wystawić nowe postacie. Czemu to robimy? Bo te postacie później będziemy umieszczać w tych miejscach, tak? Ale w każdym rzędzie, tak, w każdej kolumnie może być tylko ta sama postać, czyli jeśli tą naszą postać bym sobie wsadził tutaj, to tylko mogę wsadzać tych gości z brodą, tak?
Czyli tak, za jedną akcję bierzemy sobie ludka, za jedną akcję możemy sobie wyczyścić ludków i w zależności gdzie kładziemy, bo tutaj mamy pokazane, pierwsza kolumna jest, rządek jest za 1, za 2, za 3. Możemy sobie umieścić tego ludka, tak? Czyli jeśli tego ludka w tym miejscu umieszczam, zamknąłem całą tą kolumnę, biorę sobie domek, tak? Do tego dostaję dwa wełny, tak? Ponieważ on tutaj jest. Do tego ci będą się odnosić do danych tutaj akcji, ale to później Wam powiem, o co chodzi z tymi danymi akcjami. I sobie uzupełniamy oczywiście to po naszym ruchu. Kolejna akcja to są kontrakty. Czyli tutaj sobie patrzymy, kontrakty są troszkę inaczej, bo tutaj mamy za 1, 2, 2, 3, 3, czyli rosnąco są. Po prostu jedna akcja, jeden punkt akcji kładziemy sobie, oczywiście musimy mieć wolne miejsce. Tego nie uzupełniamy, to dopiero po naszej rundzie. I drugą opcją, jaką możemy tutaj sobie zrobić, tak, czyli za jeden punkt możemy wziąć i wymienić sobie jeden nasz surowiec na inny. Jeśli robimy to pierwszy raz, bierzemy sobie dodatkowy surowiec, tak? Czyli bierzemy kontrakty albo sobie wymieniamy. Na końcu zawsze sobie będziemy jechać tym w dół. Ostatnia akcja to jest Joker, czyli stąd, patrząc na to, co tutaj mamy, wykonujemy obojętnie jaką akcję chcemy, tak? Czyli to by były te wszystkie akcje, jakie mamy dostępne, ale do tego możemy jeszcze zrobić dodatkowe akcje, obojętnie w którym momencie naszej tury, tak? Dodatkowe akcje wyglądają w ten sposób, że za 2 złotka mogę sobie zapłacić i wziąć obojętnie jaki surowiec, czyli powiedzmy, że za te 2 złotka biorę sobie tą wełnę, tak? To była pierwsza akcja, jaką mogę zrobić. Dodatkowa druga akcja, mogę zrealizować kontrakt, tak? Kontrakty są bardzo proste. Tu mamy co, a tu mamy co dostajemy, tak? Tak samo tu, jeśli jest worek, to jest obojętnie, czyli tutaj za 5 wełny będę sobie realizował ten kontrakt, czyli robi się tak, że to wchodzi w miejsce filaru, odblokowuje nam się filar, do tego tutaj mamy punkty zwycięstwa, w tym momencie tylko dostaję 7 punktów, tak, czyli byśmy się przesunęli na 17 punkcików. Do tego on tu ma akcję kupca, że jeden raz się może poruszyć, bądź sobie domek zrobić, bądź jakąś inną akcję, jaką chcemy. Kolejna opcja, jaką możemy zrobić, to jest związana z tymi żetonikami, to są żetony herbu. One są różnych rodzajów, tak?
ponieważ na swoim miejscu możemy mieć tylko jeden rodzaj, tak, nie możemy mieć nigdy dwóch takich samych herbów i to działa tak, że za jedzonko, tak, tutaj mamy za 6, za 2, będziemy sobie wkładać ten herb, tak, jeśli bym miał na przykład dwa jedzonka, tak, bym musiał odrzucić dwa jedzonka i bym sobie włożył na to pierwsze miejsce. W tym momencie bym dostał 5 punktów, ale jeśli bym miał 3 jedzonka, bym sobie włożył tutaj, bym dostał dwa surowce dodatkowe i do tego dostaję ten żeton bonusu, ponieważ mam ludka i żeton, i herb, wypełniłem całą kolumnę. Ludek ma tutaj, tak jak wspominałem, w dole pokazane, gdzie ta dodatkowa akcja przyjdzie, czyli w tym momencie, jeśli będę wykonywał akcję kontraktu, bym miał dodatkowe punkty, punkt ruchu. Kolejna dodatkowa akcja to jest budowanie katedry, czyli musimy mieć ten filarek, który będziemy sobie wkładać na całą planszę, tak. Później patrzymy, ile kosztuje nas to, tutaj 3 cegły bym musiał odrzucić i wtedy dostaję punkty zwycięstwa, czyli dostaję 4 punkty zwycięstwa, biorę ten żetonik, ten żetonik daje mi 3 punkty zwycięstwa, czyli łącznie 7 punktów bym się tutaj przesunął. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak? Następny gracz tu by miał tylko już 2 punkty zwycięstwa. Do tego tutaj mamy jeden krzyżyk na planszy, czyli w tej rozgrywce tej katedry już niestety nie wybudujemy. No i ostatnia opcja to jest opcja taka, jeśli mamy te kafelki takich pomocników, to się nazywa, możemy wykonać dodatkową akcję, czyli jeśli to bym miał tutaj, mogę odrzucić ten żetonik na bok, żeby dostać 3 punkty, raz, dwa, trzy, na torze króla. Czyli wszystkie akcje mamy omówione, jak to wygląda. No ruch, tak jak wspominałem, bierzemy, tutaj nam się zrobią trzy te kości się zapełnią, tutaj też 3 żetony wyjdą, tak, czyli to by wyglądało w ten sposób, że raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery by się cofnęło i oczywiście ktoś by tam sobie pobrał te żetony, bo one są za darmo, czyli byśmy tak i tak je sobie brali i byśmy przeszli do fazy króla. Faza króla by polegała na tym, że ten, kto jest najdalej, dostaje tutaj ten żeton, tak? Powiedzmy, że tak by się to skończyło, czyli ten wygrywa, przenosi sobie ten żeton tu, oczywiście musi mieć wolne miejsce i teraz ten gracz by dostał 3 punkty zwycięstwa, raz, dwa, trzy, a ci, co są z tyłu, ten by dostał 7 punktów zwycięstwa, ale wracają na 0. Kolejna faza to jest faza targu, czyli patrzymy tutaj Tiletum. Faza targu polega na tym, że będziemy punktować za to, co tutaj mamy. Punktujemy w prosty sposób, bo mamy to, co jest nadrukowane na planszy, czyli mamy 2 punkty plus 3, czyli mamy 5 punktów, razy każdy kontrakt zrealizowany, czyli mamy tutaj jeden kontrakt, czyli ten gracz by dostał 5 punkcików, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnym byśmy mieli za każdy tutaj ściągnięty domek, później za te żetony, które mamy tutaj w katedrach, gdzie się dołączyliśmy, no i później byśmy mieli za kontrakt plus za herb, tak? Czyli to i to by nam się punktowało w każdym z tych. Zasada punktowania to pierwsza jest prosta, bo to każdy będzie punktował, ale następna już polega na tym, że musimy mieć, czyli alles, czyli tutaj mamy tą dwójkę, musimy mieć albo tutaj domek sadzony, żeby uruchomić punktowanie, albo być kupcem w tym mieście. Jeśli tego nie spełnimy, nie będziemy mieli odpalonego punktowania za dane miasto, tak? Czyli to wstawianie tych domków jest dosyć ważne, jak nie, to będziemy musieli sobie poprzeskakiwać. No i ostatnia faza, faza porządkowania, czyli tak, zwijamy te kości, co tu mamy. Kości, które wykorzystaliśmy, wrzucamy wszystko do woreczka. Kafle korupcji sobie tasujemy i odkładamy tutaj. Uzupełniamy tutaj te bonusiki, które tutaj wzięliśmy. Na mieście nie uzupełniamy. No i przechodzimy do kolejnej rundy. Tak sobie gramy 4 rundy. Na końcu będziemy punktować za to, co tutaj jest, czyli za całą kolumnę, czyli cała kolumna to jest herb plus ludek, tak? Czyli tutaj ta pierwsza też się liczy, tak? Czyli jeśli mamy to wszystko zrobione, czyli jeśli mamy 3, mamy 5 punktów, jeśli mamy 6, czyli tak de facto wszystkie, mamy 30 punktów. Później mnożymy sobie domki razy kolumny, wychodzi nam wynik. 4 surowce, jakie nam zostały, to jest 1 punkt. Ten, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa.
A więc jesteście po zasadach. Standardowy duet, jak ja na to mówię, Tascini Luciani, gra z literką T. Tutaj mamy grę, która się odbywa na takich dwóch płaszczyznach, bym powiedział. Jedna płaszczyzna to są te budowle, druga płaszczyzna to są domki, plus jeszcze sobie tam robimy. Fajnie to wszystko jest sklejone. Ja szczerze mówiąc nie przespadam za grami Board and Dice, ale tutaj im się ewidentnie udało wszystko. Do tego wyjdzie dodatek. Oczywiście więcej o tej grze usłyszycie w odcinku Rozbieramy. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.